Hej kochani, tutaj Angelika, czyli andziathere i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przetestuję nowości marki Wibo. Myślę, że nie tylko, ale skupię się głównie na nich. Jak widzicie po tytule, będę testowała m.in. palety Wibo we współpracy ze Zmalowaną i z Vivą a Vivą. Wiem, że jesteście ciekawi, co o nich myślę, bo już piszecie do mnie na Instagramie, odkąd tylko je dostałam na evencie Wibo, także przetestujemy sobie na pewno dzisiaj te palety. Myślę, że użyję obu tych palet, połączę je po prostu, bo nie chciałabym robić jednego makijażu na jednym oku tylko paletą zmalowanej, a na drugim paletą Vivy, bo no, chciałabym jakoś funkcjonować i mieć jednak ten makijaż symetryczny. No i poza paletami mam też tutaj taką paczkę z nowościami marki Wibo. No ale w paczce z eventu dostałam też pomadki, jakieś cienie brokatowe, ale myślę, że ich dzisiaj nie będę używała, takie płynne. Puder na pewno sobie przetestuję, bazę też sobie przetestuję, setting spray też przetestuję. Mam też jakieś rozświetlacze i nawet lakiery hybrydowe i myślę, że hybryd też użyję sobie za jakiś czas, ale to dam Wam znać już tak naprawdę, co o nich myślę na Instagramie, na Instastory, bo jestem też ich ciekawa. Sorry za moje odstające włosy, ale dzisiaj nie chciały ze mną współpracować przy układaniu, także tak, zaczynamy test. W tej drugiej paczce z kosmetykami Lovely i Wibo dostałam też gąbeczki. Już Wam je tutaj pokazuję. Pierwsza wygląda tak. Mam nadzieję, że nic tutaj nie prześwietla i będziecie mogli zobaczyć. Jest to taka gąbka marki Wibo, która jest taka włochata. Myślę, że ona jest wykonana z mikrofibry. I z marki Lovely mam też takie tradycyjne gąbeczki. Są takie dwie malutkie, na przykład do korektora pod oczami i jedna duża. Mam także nowe korektory marki Lovely. Swatchowałam je na dłoni, niestety odcień numer 1 jest dosyć ciemny, ale postaram się go dzisiaj przetestować pod oczami. I jako pierwszej użyję bazy wibo Mood Highlighting Base, która jest bazą rozświetlającą. I użyję jej sobie tylko na pół twarzy. Tak naprawdę nie wiem, ile jej użyć, może jest tutaj napisane. Niestety nie. Więc dobra, tak na oko sobie... Trochę poleciałam z tym na oko. Dobra, to jest zdecydowanie za duża ilość na pół twarzy. No i tak, baza jest zdecydowanie rozświetlająca. Tak jak widzicie, nic się jakoś nie błyszczy szczególnie, a tutaj tak, więc super, ja lubię bazy rozświetlające. Gąbeczki zmoczone, ta jest fajna, naprawdę wydaje się być spoko. Ta jest dosyć dziwna. Nie wiem, czy jestem przekonana w ogóle do tej formy gąbeczek, takich wiecie, z mikrofibry. No ale zobaczymy. Tej z mikrofibry użyję na stronie bez bazy, a tej użyję tam, gdzie mam bazę i zobaczymy, czy te gąbki do czegokolwiek się nadają. Co do cen, nie orientuję się, więc nie będę Wam teraz podawać ich w filmie. Postaram się wszystko wypisać na dole, wystarczy, że skopiujecie nazwę i wrzucicie sobie w Google, na pewno znajdziecie cenę. Jeśli mi się uda, to też Wam podlinkuję te rzeczy, żeby było Wam jeszcze łatwiej. Ale mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to, że nie podaję Teraz cen, bo po prostu ich nie znam. Też musiałabym je zgooglować tak samo jak Wy, więc jeśli Was to interesuje, to polecam zgooglować. <laughs> By the way, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę. Ostatnio zapominam o tym mówić w filmach, albo mówię na samym, samym, samym końcu, dosłownie sekundę przed zakończeniem filmu, a wiem, że mało osób tam dociera, więc teraz jest moment, aby zostawić suba, włączyć dzwoneczek i stawić kciuka w górę, jeśli lubicie tematykę beauty. Ostatnio trochę mniej tego u mnie na kanale, ale wracam do tego spokojnie. Dobra, jak tą autoreklamę mamy ze sobą, a jeszcze wpadnijcie na Instagram. <laughs> Nie no, świruję, ale możecie wpaść. To przejdę do nałożenia podkładu. Użyję sobie Max Factor Radiant Lift Long Lasting Radiance w odcieniu 40. Nie było go jeszcze u mnie na kanale. Ogólnie on leżał u mnie dosyć długo. Ja mam pełno odcieni, bo marka mi wysyłała je dosyć często. Za co dziękuję bardzo. I kurczę, jestem zła na siebie, że dopiero po niego sięgnęłam jakiś czas temu, bo to naprawdę jest fajny podkład. I zaaplikuję sobie najpierw pompkę, albo i dwie, na dłoń i najpierw ta gąbeczka z Lovely. I nałożę to tutaj, zobaczymy. Więc przy okazji w tym filmie będziecie mieć test tego podkładu. Nagrywam też haul zakupowy, więc jakby ciekawiło Was, skąd jest moja bluzeczka, chociaż nie widzicie jej zbyt dokładnie, to też pojawi się w haulu zakupowym już niebawem. Co do gąbki, jest naprawdę fajne, nie zostawia żadnej dziwnej faktury na buzi, ładnie się nią wszystko rozblendowuje, jest wystarczająco miękka jak dla mnie, więc naprawdę myślę, że jeśli szukacie jakiejś taniej gąbeczki, to ta jest spoko. Chociaż ja i tak jestem wierną fanką gąbek Blendit. Naprawdę je lubię. No i okej, bardzo mi się to podoba. Jest fajne, świetliste wykończenie dzięki tej bazie. Naprawdę baza zapowiada się fajnie. Jeśli nic nie zrobi złego z podkładem, no to będzie ekstra. Po drugiej stronie postaram się użyć tej gąbki. No jestem do niej sceptycznie nastawiona, ale zobaczymy. Jest to gąbka marki Wibo. Mniej taka wilgotna i mniej przyjemna dla twarzy. Tamta była taka wilgotna, przez to dawała taki efekt troszeczkę chłodzący. Tą gąbką można zrobić większe krycie na twarzy? Ciekawa sprawa. Ale też mam wrażenie, że bardziej pije podkład. Niestety zostawia też taką delikatną fakturę na twarzy. Jeszcze tu na czole mi się tutaj tak rzuciło. I mam też wrażenie, że przy niej trzeba troszeczkę więcej czasu poświęcić na to rozblendowanie Porządne podkładu. Teraz przejdę do korektora, użyję tego nowego Lovely No More Dark Circles Full Coverage Concealer w odcieniu 1. Tak jak Wam wspominałam, one troszeczkę ciemnieją, ogólnie są ciemne już wyjściowo, ale mam nadzieję, że damy radę. Po tej stronie, gdzie mam bazę, użyję tej mini gąbeczki również z Lovely, a po tej dokładnie użyję tej gąbki właśnie z mikrofibry. Może korektor też będzie lepiej wyglądał, albo miałby chociaż większe krycie, zobaczymy. Korektora użyję tylko pod oczami, żeby nie zaburzyć efektu na twarzy, bo potem nie wiem, czy to mi się zważył podkład przez bazę na przykład, czy to wina korektora, więc użyję go tylko pod oczami. Co do twarzy, chyba nie będę nakładała w ogóle żadnego korektora, mogłabym użyć jakiegoś sprawdzonego, ale chyba zostawię to tak jak jest. No i nakładam najpierw pod jedno oko. Kolor ogólnie jest fajny, żółciutki, może nie będzie za ciemny, zobaczymy. Gąbeczka ta mini też jest fajna, taka precyzyjna. Zazwyczaj korektor nakładam też na powieki, ale dzisiaj tego nie zrobię, bo nie znam tego korektora i nie wiem, jak się zachowają później cienie na nim, więc nałożę sobie korektor Start na powieki. I po drugiej stronie zrobię dokładnie to samo i użyję tej gąbki z mikrofibry. Ona jest tak naprawdę sucha już teraz w dotyku. I znowu mam wrażenie, że wykończenie jest bardziej takie matowe, satynowe i jest mocniejsze krycie. I tak to się prezentuje. A widzicie, z tej strony mam wrażenie, że krycie jest mniejsze i trochę bardziej przybijają mi cienie, a tutaj jakby jest lepiej, więc no ciekawa sprawa z tą gąbką, naprawdę fajnie, myślę, że będę jej używać. Jeśli chcielibyście takie porównanie tej gąbki do tej oryginalnej gąbki z mikrofibry, bo też ją posiadam, tak jak mówiłam, dajcie mi koniecznie o tym znać w komentarzu, to może zrobię taki osobny test z porównaniem tych dwóch gąbek. No i na powiekę użyję korektora Tarte, który będzie moją dzisiejszą bazą pod cienie. Ok, teraz sobie to wszystko przypudruję. Tu, gdzie mam bazę, użyję tego pudru Wibo Mood, a tu, gdzie nie mam bazy, użyję pudru z Hudy i zobaczymy, co się wydarzy. No i co do wyglądu, jak widzicie, są bardzo podobne, ale słuchajcie, no Huda też zgapiła to opakowanie. To nie jest tak, że Wibo zarżnęło od Hudy i Huda jest święta, no niestety nie. Huda zgapiła od Beauty Bakery. Jest to taka marka, która ogólnie wyszła z takim zamysłem robienia kosmetyków takich ala pieczenie, wiecie o co chodzi, że mąka jest pudrem w cudzysłowie i tak dalej. No i zgapili ogólnie cały koncept na ten puder. Huda zgapiła właśnie od tamtej marki, nawet na całą kampanię zgapiła zamysł. No ale wiecie, jak to jest, zawsze ci, co mają większe zasięgi, są więksi po prostu, wygrywają nawet jak nie mają racji, że tak powiem. Także no ja bym tutaj jakoś nie winiła Wibo, że zgapili, bo Huda też zgapiła, więc No, a poza tym powiem Wam szczerze, teraz w tych markach wszystko się tak powtarza, że ja już bym na to machnęła ręką. Oczywiście nie jest to fajne, jak ktoś zgapia nasz pomysł, ale wiem, że dużo osób broni Hudy, kiedy Huda też zgapiła <laughs> jakby pomysł na to opakowanie i na sam puder. No ale mniejsza o to, taka mała dygresja. Nakładam puder, tak jak mówiłam, z tej strony użyję Hudy, z tej strony użyję Wibo. To do Wibo ma taki lekko żółtawy kolor, chociaż napisane jest, że jest to puder transparentny. Czy pachnie? No nie wiem, niczym takim konkretnym jak dla mnie, też tak jak puder Hudy ma taką siateczkę, to jest całkiem spoko, ja jak pierwszy raz to zobaczyłam, to tak się trochę zdziwiłam, ale całkiem jest to fajna sprawa. I był dołączony pędzel, więc chyba go sobie użyję. Fajnie pachnie, wiecie co? Trochę jakby bananem. Tak mam wrażenie, jak tutaj się rozpyliło to koło mnie. Szkoda mi to pudrować, bo jak nakładam bazę rozświetlającą, to wiecie, chce się błyszczeć. No ale dzisiaj na potrzeby testu się przypudruję porządniej niż zwykle. Co do pędzla, no pędzel jak pędzel. Nic nadzwyczajnego. I po drugiej stronie użyję Hudy, użyję tej części takiej drugiej tego pędzla. Tu już mi się robi jakiś taki cake trochę. Po tej Hudzie wam powiem. Nie wiem, czy to wina pędzla, że jest taki zbity bardziej. No ja powiem wam szczerze, że na co dzień się aż tak nie pudruję. Nie przepadam z takim suchym efektem. Szczerze, póki co bardziej podoba mi się ta strona. Jest mniejsze krycie, ale jest bardziej tak świetliście. A tu jest tak już zaczyna się robić delikatnie ciężko, przez to mocniejsze krycie od tej gąbki i delikatnie bardziej sucho, no ale zobaczymy. Dobra, słuchajcie, brwi zrobione. Ja zdążyłam jeszcze zjeść sobie drugie śniadanie. A raczej taki, no może obiadem bym to nie nazwała, bo jadłam zupę, jakby was to ciekawiło. <laughs> Bardzo istotna informacja przy teście kosmetyków, ale już mniejsza, dzwoniła jeszcze do mnie Vanessa, więc pogadałyśmy. No i ja przechodzę do makijażu. Złożyłam obie paletki, no i ocenię też wygląd, bo trzeba oceniać wygląd. Co do palety zmalowanej, podoba mi się to, że wszystko jest w jednej kolorystyce, w sensie opakowanie i te wkłady. Ogólnie paleta jest spoko, jest plastikowa, nie ma na niej zbyt wiele, wiecie, jakichś rysunków ani niczego. Fajna, klasyczna paleta, nie mam nic do zarzucenia, nie jest jakoś bardzo ciężka, jest fajne lusterko. Przy palecie Vivy jedyne, co mi się tak średnio podoba, to to, że te wkłady są w takim samym kolorze jak tutaj, a nie czarne. Można by było to zmienić, byłoby to takie bardziej dopracowane, chociaż z drugiej strony też mogę powiedzieć, że ten kolor nawiązuje do odcienia tych napisów tutaj, ale po prostu Ta by mogła być w kolorze. To jest oczywiście totalnie nieistotne, taka moja tylko dygresja, moje przemyślenie. Dajcie znać, czy Wam to przeszkadza, czy Was to tak kuje w oczy, czy totalnie jest to Wam obojętne. Nie jest to oczywiście dramat, jest spoko, tak tylko o tym wspominam. No i tak palety są takie same, jeśli chodzi o kształt. Tutaj mamy same cienie w palecie Vivy, a w palecie zmalowanej mamy dodatkowo rozświetlacz. Więc co, zaczynamy, przechodzimy do makijażu. Nie mam pojęcia totalnie, co dzisiaj zrobię, co z tego wyjdzie, ale zobaczymy. Użyję sobie najpierw tego cienia niebieskiego, tutaj w kącik zewnętrzny. No i pigmentacja jest spoko. Pamiętajcie, że jeśli zależy Wam na pigmentacji cieni, to nie używajcie tego typu pędzli, już Wam pokazuję, takich puchatych, dużych, bo one są typowo do tworzenia takiej chmurki. To są fajne pędzle, jeśli chcecie taki szybki make-up na co dzień, z użyciem na przykład takiego koloru jak tutaj, gdzie nabieramy, nakładamy na szybko w załamanie i tyle. Jeśli chcecie zrobić intensywny makijaż, zwłaszcza jeśli pracujecie z kolorami, to ja Wam polecam używanie takich bardziej zbitych pędzli, ewentualnie później takim puchatym rozcieranie granic. I to też ja na przykład preferuję takie puchate, ale takie malutkie pędzelki, żeby blendować tylko tutaj tę granicę, a nie całą powierzchnię cienia, bo zabieramy pigment stąd, a tak naprawdę chcemy tylko, żeby te granice były ładnie rozblendowane, więc to taki tip, który jest niby oczywisty, ale jednak wiele potrafi zmienić i wiem, że nie każdy na to zwraca uwagę. Z blendowaniem tutaj nie widzę, żeby był jakiś problem. Fajnie się to rozciera. I to jest cień z palety Vivy, bo nie wiem, czy wspomniałam, więc będę o tym mówić. I nabieram ponownie cień i dokładam go w zewnętrznym kąciku. Tak go wciskam właśnie w powiekę, żeby uzyskać jak największą pigmentację. Dobra, cień nałożyłam sobie także na drugą powiekę. Jest to mniej więcej wstępnie rozblendowane. Przechodzimy dalej. Nie wiem, czy mi się to nagrało, więc jeszcze raz nabrałam ten cień z palety zmalowanej, ten pomarańczowy i nałożyłam go tutaj. Ja to jeszcze będę blendować, to jest na razie tylko tak wstępnie nałożone. Zaraz będę łączyła te kolorki. I teraz też ten żółty z palety zmalowanej. Sięgnę też po ten zielony cień. Totalnie nie wiem, czy to będzie ok wyglądać. Trochę się obawiam, że to może zepsuć ten make-up, ale zobaczmy. Dołożę jeszcze tego pomarańczu, bo trochę się tutaj zgubił przy blendowaniu. Teraz zrobię sobie cut crease, half cut crease dokładniej.
Póki co wszystko jest ok. Jedyne zastrzeżenie mam do tego, że te kolorki są takie trochę przygaszone, one nie są takie żywe. No ale taka kolorystyka palety, co zrobić? Sięgam po NYX Glitter Primer. Troszeczkę go sobie nałożę tutaj na tu cut crease. Nie jest ono idealne, ale i tak będę trochę rozblendowywać te cienie. No i chyba nałożę ten cień z palety zmalowanej, ten piękny turkusowy, bo on jest tak śliczny, że aż szkoda byłoby go nie użyć. No pięknie się błyszczy. I zblenduję to tym ciemniejszym. On niby też jest taki trochę połyskujący, ale nie aż tak jak ten turkus. Połączę po prostu tutaj to przejście. Wezmę pędzelek i dołożę jeszcze tego cienia niebieskiego matowego z palety Vivy. Teraz widzę, że trochę mam osyp pod oczami. Teraz użyję sobie takiego zielonkawego, połyskującego cienia w kącik. Użyję go na sucho, zobaczymy, czy da radę. No pewnie da radę. Nie trzeba na mokro. Teraz sięgnę po ten żółty z palety zmalowanej. Teraz sięgnę po ten żółty z palety Vivy. I nałożę go tutaj. Fajna pigmentacja tego żółtego. Teraz ten pomarańczowy z palety Vivy. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale mam ochotę nałożyć różową kredkę na linię wodną. Powiem Wam, że póki co jest spoko, ale średnio podoba mi się ten cień. On jest taki mdły i według mnie psuje ten make-up. Jakoś tak plamiście się rozkłada i mógłby być ciutko taki ciemniejszy. Narysowałam sobie taką cieniutką kreseczkę jeszcze i będę doklejać rzęsy. Dzisiaj użyję rzęs Lamore Lashes model Melania. No jest taki piękny, już Wam pokazuję. Tak przy okazji z kodem Angelika macie 10% zniżki bodajże na rzęsy Lamore Lashes. Oni mają zarówno syntetyczne, jak i naturalne. Bardzo dobre rzęsy, bardzo je lubię. Dla mnie to jest praktycznie to samo, co na przykład Lilly Lashes. A są tańsze, z kodem to już w ogóle, także ja sobie doklejam. Często też pytacie o klej, jaki polecam. Ja najbardziej lubię House of Lashes. Tutaj mam akurat czarny, bo przeźroczysty gdzieś mi się zapodział. Ostatnio używałam właśnie tamtego. Ale przy tym makijażu czarny jak najbardziej będzie spoko, bo mam czarną kreskę, więc jeszcze lepiej to wszystko się ładnie tutaj wpasuje. Akurat ten model rzęs ma bardzo fajny, cienki pasek, bo na przykład model Eleonora, który też lubię do takich instagramowych, mocnych make-upów, ma już taki grubszy paseczek i on może być bardziej problematyczny dla osób, które nie za bardzo umieją doklejać rzęsy. Ten jest bardzo cieniutki. Tutaj się upaciałam tuszem, ale zaraz to wyczyszczę.
I taka jest różnica z rzęsami, a bez rzęs. Fajnie są one podkręcone, no cute. Po raz pierwszy mam ten model na sobie. Wcześniej maltretowałam model Liliana, który uwielbiam na co dzień i bardzo Wam też polecam. Tak prezentuje się makijaż oczu. Teraz przechodzimy do twarzy. Użyję najpierw bronzera i różu. Nie mam nic nowego z marki Wibo ani Lovely, więc użyję nowej palety z Benefitu. Dostałam dwie, już pokazywałam Wam na Instastory, jeśli jeszcze mnie tam nie śledzicie, to wpadnijcie na mojego Instagrama. Jest to paleta Cheek Leaders Bronze Squad. Jest też druga, która ma w sobie przewagę różów. Jedyne, czego nie rozumiem, to po co dają ten pędzelek. Nie dość, że zajmuje miejsce, to nikt go nie używa. I mógłby być tu jeszcze jeden produkt. No ale mniejsza. W każdym razie paleta prezentuje się tak. Mamy tutaj nowy odcień bronzera Hoola w odcieniu Hoola Karma. Mamy piękny rozświetlacz, ja już go swatchowałam. Tak samo ten drugi z tej drugiej palety jest taki różowy. Przepiękne są. Mamy róż, który również jest przepiękny. Ja mam go też w oddzielnej wersji, takiej pojedynczej. Szkoda, że ta wierzchnia warstwa schodzi, że on nie jest cały taki błyszczący, to było ekstra. Oczywiście bronzer Hoola, który też posiadam już. No i róż Coralista, który także posiadam, ale użyjemy dzisiaj palety. No i najpierw bronzer w odcieniu Hoola. Ten karmel jest dla mnie zdecydowanie jeszcze za ciepły. No, poleciałam dzisiaj z tym konturem. W ogóle dzisiaj mam wrażenie, że moje policzki nawet bez bronzera są jakieś takie podkreślone, nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, mamy mocny make-up, to i mocny kontur zróbmy. Uważajcie z tym bronzerem z Benefitu, one są piekielnie napigmentowane, trzeba być delikatnym. Ogólnie podkład już mam na sobie dobre 3-4 godziny, bo strasznie się wlokłam z robieniem tego make-upu. Jest godzina 15:15, a ja o 12 na 1000% miałam już ten podkład na sobie. Także myślę, że 3 godziny już ten podkład <laughs> jest na mojej buzi. Już widzę, co się powoli zaczyna z nim dziać. Użyjemy teraz tego różu Gold Rush. W palecie zmalowanej mamy rozświetlacz, właśnie ten. A Viva a Viva również ma swój rozświetlacz. Nie ma go w palecie, ale przyszedł mi osobno w paczce z Wibo. To jest rozświetlacz Vivy, a to jest rozświetlacz zmalowanej. Bardzo podobne. Rozświetlacz zmalowany nabiera się taką grubszą warstwą, przez to się bardziej błyszczy. Jest jakby mocniej spresowany rozświetlacz Vivy i rozświetlacz Vivy jest bardziej taki... Mam już brudną rękę, nie wiem, czy w ogóle zobaczycie, na pewno nie. Tu jest rozświetlacz Vivy, on jest bardziej taki szampański, a rozświetlacz zmalowany jest taki bardziej złocisty. I tutaj wyląduje rozświetlacz Vivy.
I teraz drugi pędzel i rozświetlacz zmalowanej. Jest mniej sprasowany, przez to łatwiej go się nabiera na pędzel i przez to też jest mocniejszy potem w efekcie. Viva a Viva jest delikatniejszy, bardziej sprasowany, ale też bardzo ładnie rozświetla. To jest bardzo fajny taki glow. Nie jest to tak mocne jak tutaj, ale na co dzień jak najbardziej myślę, że to jest wystarczający błysk. Chociaż rozświetlacza nigdy zbyt wiele. <laughs> Co do pomadek, no zaczynam je czuć na ustach. Mimo że one są w takiej kremowej formule, trochę jak NYX Soft Matte Lip Cream na początku, to ostatecznie jak zaczynają zastygać, to ja zaczynam już tak trochę czuć na ustach. Na przykład przy pomadkach Hudy nie mam takiego uczucia, tutaj już zaczynam je czuć. Co nie jest do końca dla mnie komfortowe, bo ostatnio się odzwyczaiłam do takich pomadek, używam tylko takich satynowych czy błyszczyków. Rzadko ostatnio sięgam po takie mocno stygające pomadki. Mam też mgiełkę wibo Mood Glow Babe Spray. Więc sobie użyję. Okej. Uuu. No, mocny ten strumień jest. Rozpyla równomiernie, ale naprawdę mocno. Musiałam ze sporej odległości się psikać. Okej, tak się prezentuje skończony make-up. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Robię Wam zbliżenia, jak to wygląda z bliska i lecę nagrywać inne filmy, a z Wami się widzę za sekundę już z podsumowaniem tego testu. Jest godzina 22:47, minęło jakieś 10 albo nawet i 11 godzin, odkąd nałożyłam podkład na twarz. Makijaż oczu nałożyłam trochę później, ale mniej więcej takie 10 godzin mam ten cały make-up na sobie. Pomadkę założyłam przed sekundą, pierwszy obiad wytrzymała naprawdę super. Potem byłam na pizzy i kilka razy wycierałam sobie usta chusteczką, bo miałam wrażenie, że mi, wiecie, okruchy z pizzy się poprzyklejały. Musiałam trochę zetrzeć pomadkę, ale tak poza tym można ją dokładać bez problemu, nic się z nią złego nie dzieje. Jest spoko, mimo że myślałam, że będzie wysuszać usta na początku, to jednak tego nie robi, także pomadkę jak najbardziej mogę polecić. Moje włosy już nie ogarniają po prostu. Co do make-upu oczu, no to super, wszystko się utrzymało praktycznie tak samo jak było nałożone, nic mi się jakoś nie zebrało w załamaniach i tak dalej. Jest naprawdę spoko. Nie mam do czego się przyczepić. Także palety Wibo zmalowanej i Vivy a Vivy jak najbardziej Wam polecam. Bardzo fajnie napigmentowane, tylko tak jak mówię, musicie zbitym pędzelkiem to wszystko nakładać na powiekę, nie takim puchatym, bo to nie ma sensu. No i co? I w zasadzie jeśli chodzi o oczy, to tyle.
Polecam, nie mam do czego tak naprawdę się przyczepić. Jak mówiłam, tylko ten kolor mógłby być ciutkę ciemniejszy, ale to jest jakby moja własna preferencja, to nie jest wina, wiecie, cienia, że w palecie jest ciemniejszy, a na oko jest jaśniejszy. Po prostu według mnie mógłby być bardziej takim ciemnym, fioleto-niebieskim, <laughs> tak bym to określiła. Wtedy fajniej mógłby ten makijaż wyglądać, ale nie jest źle. Co do podkładu i tego, jak się utrzyma, po której stronie, wiecie, z jednej strony miałam bazę, z drugiej nie. Z tej strony bardziej mi się podoba podkład, ma mniejsze krycie, mniej się tak skejkował. Tutaj jest tak bardziej sucho i tak skejkowane to jest trochę. Z tej strony wygląda to lepiej. Nie wiem, czy to jest zasługa bazy, czy może tego, że gąbka nałożyła mi cieńszą warstwę, czy może pudru. Ale zarówno puder mogę Wam polecić, bo on daje takie fajne satynowe wykończenie, nie robi takiego dziwnego, płaskiego matu. Na przykład Huda robi już taki mocny dosyć mat, więc no ja za tym tak średnio przepadam, wolę jednak pudry takie bardziej satynowe. Także puder jak najbardziej polecam. Baza też fajna, rozświetlająca, jeśli lubicie glow, to też musicie sobie wypróbować. Podkład, no to wiadomo, nie jest Wibo, ale też Wam go ogólnie polecam. Dzisiaj może nie wypadł jakoś szałowo, ale tak poza tym bardzo go lubię, już go używałam wielokrotnie. Rozświetlacze utrzymały się, jak widzicie. Także rozświetlacze też są ekstra. Serio, dzisiaj naprawdę nie mam do czego się przyczepić. Aż dziwne, bo ja jestem taka trochę czepialska. Co do sprayu, no to ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, czy on przedłużył trwałość, czy nie. Gąbeczki obie, w zasadzie trzy, bo tam była jedna taka włochata, druga zwykła i dwie małe. Też są naprawdę bardzo fajne. Aha, i korektor, właśnie, korektor. Korektor troszeczkę powchodził mi w załamania, ale mi praktycznie każdy korektor wchodzi. I on jakoś nie zrobił tego nadzwyczajnie, nawet bym powiedziała, że całkiem nieźle. Fajny jest, nie wysusza tej okolicy póki co, nie mam jakiejś suchej skorupy. Krycie nadal jest. No i jeszcze jestem zdziwiona, bo serio nie mam do czego się przyczepić. Dziwne to jest. <laughs>